Witam Was serdecznie. Jesteśmy na wycieczce zorganizowanej przez Dolny Śląsk, Marszałkostwo i Influencers Live Wrocław. Jest to konferencja dla influencerów z całej Polski, twórców internetowych. Wszyscy są zadowoleni, szczęśliwi, w ogóle są zachwyceni ilością atrakcji, które oferuje Dolny Śląsk.
Mam nadzieję, że influencerzy, którzy z nami tutaj uczestniczą w tym wydarzeniu, będą zachwyceni naszym regionem.
Wrażenia są nieziemskie, naprawdę. Ja uważam, że Dolny Śląsk jest pięknym miejscem.
Witajcie, witajcie, moi drodzy! Na wstępie chciałem zaznaczyć, że bardzo mi miło, że tak licznie odpowiedzieliście na nasze wezwanie.
Uciekajcie!
Zamek Czocha. Byłem pod wrażeniem, jak można dobrze się bawić, jak można spędzić czas i atrakcja z Harrym Potterem, rewelacja. Dla mnie pobyt na Dolnym Śląsku jest rewelacyjny, bo wcześniej znałem Wrocław bardziej tylko i te okolice.
Ilość pałaców, zamków na kilometr kwadratowy przekracza wszystkie możliwe normy europejskie.
Dolny Śląsk jest tak bogaty w atrakcje i w architekturę, w przyrodę, kulinarnie, że tutaj naprawdę można spędzać każdy weekend, każdy tydzień.
Dla mnie mega pozytywnym zaskoczeniem jest właśnie Sky Walk i to jest trochę dla mnie przełamanie własnych barier, ponieważ mam mega lęk wysokości, ale dałam radę spojrzeć w dół, <laughs> więc nie jest źle. Nie wiem jeszcze, jak stąd zejdę, ale jest super.